Zapraszamy.
Zapraszamy! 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 Matura to bzdura.
Sponsorem tytularnym programu MaturaToBzdura jest firma Gzela. Krop. No damage, no fun.
Witam w kolejnym odcinku programu Matura to Bzdura kropka T V, w którym co tydzień udowadniam Polakom, że matura to właśnie bzdura. Tytuł dzisiejszego odcinka to Matematyka Algebra. Jest to nasz drugi odcinek interaktywny, co oznacza, że będziecie mogli udzielić odpowiedzi na trzy zadane przeze mnie pytania poprzez klikanie właściwej odpowiedzi A, B albo C, pod warunkiem, że macie włączone adnotację YouTube. Jeśli natomiast oglądacie nasz odcinek na urządzeniu mobilnym, również będziecie mogli wybrać właściwą odpowiedź poprzez klikanie właściwego linku w opisie tego filmu. Powodzenia! Powiedz mi, ile to jest jeden odjąć minus jeden?
jeden odjąć minus jeden, z jeden odjąć dwa.
Dobrze. Ile to jest jeden odjąć minus jeden?
Zero.
jeden odjąć minus jeden.
Minus zero przecinek zero dziewięć?
Nie.
zero przecinek dziewięć.
Ile to będzie jeden odjąć minus jeden?
jeden odjąć minus jeden. jeden odjąć siedem.
Nie. jeden odjąć minus jeden.
Czekaj. To będzie, no nie wiem.
Musisz sobie wyobrazić, tak jakbyś zapisał na kartce.
Tak, Czekaj, bo to mnie taka fajna nauczycielka uczyła, że tak jak na rachunku, nie?
jeden.
Że jakbyś masz komuś oddać kasę i masz komuś, to będzie minus dwa. Nie, czekaj, oła, oła, czekaj.
Spokojnie, spokojnie. jeden odjąć minus jeden?
jeden odjąć minus jeden. jeden.
Nie.
Zero?
Nie. No strzelajcie.
jeden odjąć minus jeden.
Jak są dwa minusy obok siebie, to co się dzieje?
Plus!
Dodaję.
Plus! jest dodatnie.
Tak, czyli Dobra.
Zero.
Zero.
Nie, dwa. Jedna dziesiąta dodać siedem setnych. To?
siedemnaście setnych.
Tak jest, bardzo dobrze. Ile to jest? Jedna dziesiąta plus siedem setnych.
dwadzieścia siedem. Źle.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Wiedziałem.
Jedna dziesiąta plus siedem setnych.
Wiedziałem.
Ej, nie wiem. Wstyd.
Ile to będzie jedna dziesiąta plus siedem setnych?
Osiem setnych?
Ile to jest jedna dziesiąta plus siedem setnych?
Dlaczego mam takie trudne pytanie? Jedna dziesiąta plus siedem setnych to jest... A... No. No właśnie nie wiem.
Pomóż.
Jedna dziesiąta plus siedem setnych.
Mhm.
To jest zero, to jest jedna sto siódma, coś takiego?
U pary rąk jest dziesięć palców. Ile palców jest u dziesięciu rąk?